Nie jest to eksperyment. Po prostu od zawsze, od dziecka w sumie widziałem, że wszędzie dookoła jest chemia i, i jedzenie sztucznie stworzone przez drugiego człowieka. W sensie dosłownie to, co wszystko dookoła jemy, jest czymś nienaturalnym po prostu. Nigdy to nie występowało w naturze. Jakieś chleby, makarony. Kurwa, nawet cebule dzisiejsze, warzywa dzisiejsze to jest w przeszłości to by po prostu niejadalne dla nas dzikie rośliny. <laughs> I po tysiącach latach krzyżówek w końcu się udało zjeść coś, co ma emitować coś dobrego, ale to dalej jest dla nas toksyczne. To samo tyczy się owoców, tylko że one w swojej da- dawnej formie były przez nas jedzone, nie? Dzisiejsze truskawki wywodzą się z poziomek. No poziomki możemy jeść normalnie i to lubimy nawet. Więc owoce się różnią, ale pochodzą od rzeczy, które i tak byśmy zjedli kiedyś. W przeciwieństwie do warzyw, których byśmy nie, nie jedli po prostu, bo były zbyt dla nas toksyczne. No, nie, no nie. No, więc uważam, że głównie mięso. Teraz ktoś mi może zarzucić, a czemu nie obrabiać tego termicznie? Ogień też jest czymś nowym. I według mnie ogień, jak go wynaleźliśmy, nie, nie używaliśmy go wcale do obróbki termicznej. Używaliśmy go do tego, żeby się ogrzać, do tego, żeby odstraszać zwierzęta, ewentualnie w nocy, ale nie uważam, że było to coś do obrabiania termicznie. Nasz organizm został zaprojektowany tak, że działa na autopilocie. W sensie, jeżeli wy zjecie, nie wiem, jakiś obiad, to wy nie musicie, nie, nie musicie o tym myśleć, że dobra, teraz mi przechodzi tutaj przez jakąś komorę w gardle, teraz do przełyku, później przez jelita coś tam, yy, yy, musicie coś wydobyć z tego. Jakby wy o tym nie myślicie, to wszystko dzieje się na autopilocie. No i nasz organizm dobrze wie, co jest dla niego najlepsze. I też ten nasz organizm jest zbudowany na podstawie tego, co, my, co mieliśmy jeść w naturze. A w naturze byśmy jedli na surowo. Właśnie mięso.